Często wspominam o komputerach poleasingowych, wskazując na to, że są to tanie rozwiązania dla osób, które nie chcą się bawić w składanie, tylko szukają w miarę prostych i rozsądnych możliwości zakupu komputera. Jakiś czas temu trafiła do moich rąk stacja robocza HP Z420 z Xeonem 1620 V2. A jak to się stało, że miałem taki komputer oraz dlaczego warto kupować poleasingowe sprzęty? Na te nurtujące pytania odpowiemy sobie w dzisiejszym materiale. Ten film poświęcimy komputerom poleasingowym. Dlaczego warto je kupować oraz na co należy uważać. Ostatnio na kanał wrzuciłem dwa filmy. W lutym pojawił się materiał, gdzie polecałem komputery nowe. Kolejny pojawił się materiał w marcu, z kolei w nim polecałem komputery poleasingowe. Te ostatnie, jak często podkreślam, są bezpiecznym zakupem. Kupując komputer ze sprawdzonego źródła, przede wszystkim objęty jest on gwarancją. Przemyślany poleasingowiec to dobra baza wypadowa do dalszej rozbudowy. I nawet sprzęt wyglądający pozornie na paździerz może po drobnych zmianach uzyskać zadziwiające osiągi. HP Z420 trafił do mnie, ponieważ jakiś czas temu modernizowałem komputer. Moje fatum sprawiło, że trafił mi się wadliwy egzemplarz płyty głównej. Po zakończonych testach i publikacji materiału płyta po prostu umarła. Zmuszony więc byłem oddać ją na gwarancję. Odsyłając ją na serwis, potrzebowałem czegoś na zastępstwo. Jako że PC służy mi do pracy i nie mogę bez kompa funkcjonować, zwłaszcza że moje życie w tym świecie się toczy, musiałem coś na przeczekanie ogarnąć. A że mam pewien zaprzyjaźniony sklep zajmujący się sprzedażą urządzeń poleasingowych, pożyczyłem od nich HPK Z420. Dobrałem sobie ten komputer, kierując się głównie ciekawością, ponieważ nigdy na co dzień nie korzystałem z procesora Xeon. Komputer ten musiał być gotowcem, ponieważ nie chciałem ingerować w wypożyczony sprzęt. Komputer został oczywiście na moje potrzeby delikatnie zmodyfikowany. Chłopaki z Comtrade dorzucili mi 16 GB DDR3, a zwykłego Xeona 1620 zmienili na wersję V2. Mogłem również dostać dedykowaną kartę, ale zrezygnowałem z takiej możliwości. Postanowiłem ruszyć na podbój gamingowego świata po zamontowaniu swojego RTX 2080 Ti. Reklamacja mojego Aurusa się przedłużała, a ja z nudów postanowiłem przetestować, co to cudo potrafi. Sprawdziłem go w konfiguracji właśnie z moim RTX-em 2080 Ti oraz GTX 970. Xeon 1620 V2 mocą oscyluje w granicach procesorów i7 trzeciej, może czwartej generacji. Z tymi prockami miałem okazję mieć styczność dobrych parę lat temu. W sumie to nawet nie wiedziałem, jak poradzi sobie ten procesor z nowymi grami. Rynek się zmienia, a technologia gna naprzód, więc nowe konsole również nieco zmienią specyfikację wymagań gier. Ale skupmy się na dniu dzisiejszym. Jak mówiłem wcześniej, nie wszyscy chcą szukać każdego podzespołu osobno. To kosztuje nas czas, energię. Niekiedy nie mamy takich możliwości, dlatego decydując się na rozwiązanie poleasingowe, możemy spokojnie korzystać z komputera, który sprawdzi się w domu zarówno w internecie oraz grach. Oczywiście wymaga to kilku delikatnych modyfikacji, ale prawda jest taka, że nie mamy na głowie każdego podzespołu z osobna. Użytkując HPK Z420 montowałem filmy oraz grałem. W przypadku RTX 2080 Ti w domyślnych ustawieniach komputer nawet sobie radził z kartą. Ale procesor był wąskim gardłem dla karty, co przy takim leciwym procesorze jest w sumie oczywiste. Z ciekawości używałem trochę mojej awaryjnej karty, jaką jest GTX 970. I tutaj procesor z kartą tworzyli bardziej zgrany duet. Zadziwia mnie fakt, że GTX 970 ma swoje lata, tak samo jak i ten procesor. Nie przeszkadzało to jednak w odpaleniu nawet tych nowszych gier. Byłem naprawdę zadowolony. Ogrywałem sobie Forza Horizon 4, czasem pograłem w Metro i to bez większych problemów. Ten komputer sprawdzał się w większości moich zastosowań, prócz nagrywania gameplayu. Nie udało mi się uzyskać takiej jakości nagrania jak na moim obecnym komputerze. Ale do rzeczy. Przejdźmy do tematu komputerów poleasingowych. Każdy, kto kupuje nowy komputer, ma pewne wymogi. Dla jednych to maksymalna wydajność w konkretnym przedziale cenowym, inni stricte peceta potrzebują do pracy, niektórzy celują w niezawodność, ale sumarycznie chyba wszyscy cenimy sobie spokój oraz bezpieczeństwo zakupów. A prawda jest taka, że komputery poleasingowe to bezpieczniejsze rozwiązanie od tego, jakie ja osobiście stosuję. Szukam skrajnych okazji i często podzespoły, które kupuję, kosztują naprawdę sporo. Więc gdyby coś poszło nie tak, muszę liczyć się z tym, że mogę nieźle się wyłożyć, będąc kilka tysięcy w plecy. Jednak doświadczenie nauczyło mnie, jakich ogłoszeń powinienem unikać, co kupować i jaka cena oraz jaki typ ogłoszeń wydaje się pewny. Nieraz jak znajdę okazję, rezygnuję z wysyłki i ruszam w trasę czasem kilkaset kilometrów, jeżeli uznam, że warto. Mam na tyle szczęścia, że rzadko trafiają mi się buble. Kiedyś kupiłem dysk bez gwarancji, to taka moja mała wtopa, ponieważ padł po kilku miesiącach użytkowania. Kupiłem go w sumie tanio i o ile kieszeń nie ucierpiała, to utrata danych dała się we znaki. Trzymałem na nim połowę ujęć i materiałów z tego kanału. W konsekwencji wszystko straciłem. Ten przykład pokazuje właśnie, jakie jest największe ryzyko tego typu zakupów.
Mając sprzęt poleasingowy, oszczędzamy sobie tych problemów. Jeżeli ktoś nie chce poświęcać na kompletowanie komputera dużo czasu, poleasingowy sprzęt wydaje się sensownym rozwiązaniem. Przeglądając portale bądź sklepy znajdziemy mnóstwo ciekawych sprzętów. Teoretycznie służą one tylko do pracy biurowej. Ale jak taka pani w urzędzie cały dzień klepie pity, to komp, którego używa, nie musi się wysilać zbytnio. W korpo mają raczej korbę na tabelki z Excela i tam raczej też nie wyrządzają krzywdy takim komputerom. Nie katują ich zbytnio, więc sprzęty po takim kilkuletnim użytkowaniu trafiają w dobrej kondycji do kolejnych właścicieli. Najważniejsze jest to, że są one sprawdzane i testowane przed sprzedażą. Często jak kupujecie komputer poleasingowy, macie wybór gwarancji. Zazwyczaj trwa od 6 miesięcy do 2 lat. Niektóre sklepy oferują modernizację komputera na miejscu. Założą Wam procka, jaki sobie zażyczycie, podłączą kartę, dołożą RAMu, czy też wymienią dysk talerzowy na SSD-ka. Użytkując kompa z RTX-em 2080 Ti na pokładzie, powinienem wspomnieć, że kompy biurowe budowane są z myślą o długotrwałej pracy. Zasilacze posiadają zapas, a Wy nie musicie się martwić, że dołożenie odpowiedniej karty zaburzy pracę komputera. Jeszcze przed dekadą poleasingowe komputery były już mocno przestarzałe. Teraz technologia spowolniła, a kilkuletnie procesory dają radę. I dalej sprawdzają się nawet przy tych nowych grach. Docierają do mnie słuchy, że pojawiają się powoli na rynku komputery z procesorami szóstej generacji Intela. Powoli przygotowujemy materiał z polecanymi poleasingowcami, opartymi o nowe rozwiązania. Być może pojawi się ultimatywnie najszybszy procesor wszechświata, absolut wydajności, killer wszystkich CPU świata, czyli Intel Core i5 6600K. Pozdro dla Ciebie, Javi. Podsumowując dzisiejsze rozwiązania, jeżeli szukasz taniego, szybkiego i prostego rozwiązania, kupujesz komputer poleasingowy. Zapewnia on zadowalające wyniki za relatywnie niską kwotę. Mając gwarancję, śmiało możecie katować swoje kompy. Delikatną wadą poleasingowych komputerów jest to, że nie grzeszą one urodą, ale zawsze można go umieścić w najmniej widocznym miejscu swojego pokoju. W każdym razie nie jest tak źle jak kiedyś. Procki czwartej generacji są dalej dobrym wyborem, jeśli chodzi o poleasingowy sprzęt. Dzięki Wam za to, że poświęciliście czas na ten materiał. Cieszę się, że mogłem Wam przekazać moje zdanie na temat komputerów poleasingowych. Dajcie znać, na jakie zakupy Wy się decydujecie, jeśli chodzi o komputery. Kupujecie nówki, czy jednak wolicie używane? Jeśli macie czas, wbijajcie na luźne gadki na Discorda. Linka macie w opisie. Tymczasem to wszystko z mojej strony na dziś. Widzimy się w kolejną niedzielę o godzinie 14:00. Do zobaczenia, moi mili. Trzymajcie się ciepło. Cześć.